Witam już z pokładu flamingowego samochodu. Nie nagrało mi się dobrze chodzenie po śmietnikach. Tam nie było też dużo fantów, parę puszek. Widzieliśmy parę paneli, czy takich profili raczej metalowych, ale jakiś towar leży. Uznałem, że dzisiaj nagram wywiad z Arturem. Krótki, przy kawie, żeby było przyjemnie. A pogoda nie nastraja do spacerów za bardzo. Jest zimno. No tu jest biała rzeka, no. Rzeka biała, Artur jest zainteresowany rzucanie magnesem, ale też chyba to dzisiaj zarzuci, chociaż nie wiem.
Tu można zaparkować, tu można podejść pod most. Witam wszystkich. Hejka, siemka.
Być może będzie akcja po wywiadzie jeszcze z magnesem. Tam jest parking, już obczaił Flaming. Można przyjść pod most i pozbierać. Także no chyba się uda. Teraz idziemy na kawkę gdzieś na stację, wypijemy, zrobimy wywiad i będzie ciekawie. Zostańcie z nami. My sobie po Bielsku jedziemy, szukamy stacji dobrej, z dobrą kawą, żeby zrobić ten wywiad. No i tak sobie tu gawędzimy, poznajemy się nawzajem. Artur fajny człowiek, naprawdę. Zaraz przeprowadzimy przesłuchanie, ale to chciałem powiedzieć wywiad i dowiemy się więcej na jego temat i będzie fajnie, myślę. A tymczasem szukamy Orlena, może jakiś będzie. No bo chcemy patriotyczną wypić kawę polską, a nie jakieś tam zachodnie koncerny wspierać. Wiecie, jak to jest, nie? No, flagi polskie wiszą wszędzie, widzicie. W Polsce jestem, też muszę polskiego trochę zażyć, no. To na razie. Jesteśmy na stacji, gdzie kupimy kawę i potem przejdziemy do wywiadu. Także do zobaczenia, moi drodzy, w następnym filmiku.